Witajcie kochani na kolejnej recenzji. Dzisiaj mamy karty mocarne Gods and Titans, czyli bogowie i tytani. Stacey Demarco i Jimmy Manton są autorami tej pozycji. Zmierzę Wam pudełko, żebyście mieli świadomość, że jest troszkę większe niż klasycznie karty wyroczni. 12,5 centymetrów na centymetrów, no tak powiedziałabym 16,5. 17 prawie, ok. <laughs> Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy na tym pudełeczku. Bardzo fajna czcionka, bardzo mi się podoba. Tak połączone z tymi bogami, tytanami, prawda? Ładnie to wygląda. Beyond Words, jak dobrze czytam, wydawnictwo, zaraz się przekonamy. W książeczce, tak. I z tyłu, klasycznie. Kto ma ochotę, zatrzymaj sobie tutaj tą pozycję w tym momencie. Możesz sobie przeczytać to, co tu jest napisane. Teraz na YouTube jest taka możliwość, żeby sobie też przybliżyć obraz na telefonie oglądając, więc kto ma ochotę, przybliż sobie, zdaję sobie sprawę, że tu jest drobny druk. Ok, dobra, zobaczmy do środeczka. Widzieliśmy już troszeczkę te karty na zestawieniu. Jeżeli ktoś oglądał, to pewnie już troszkę kojarzysz. Dobra, idźmy dalej. Tak. Karty, jak widzicie, też są duże. Książeczka. Zajmijmy się najpierw tym, co w książeczce. I tu znowu, kto ma ochotę sobie zatrzymać, przeczytać, zobaczyć tych autorów. Tutaj bardzo proszę, zatrzymaj, przeczytaj. Zobaczmy, co w środku. Beyond Words, tak, dobrze mówiłam. Portland, Oregon, wydawnictwo. Okej, co tu mamy? Co tu mamy, co tu mamy? Moje wydanie, słuchajcie, tak, pierwsze wydanie, 2013 rok, maj, czyli wow. Później były kolejne, ale teraz to moje wydanie chciałabym znaleźć. Nie wiem, czy to dla kogoś z Was jest ważne. Dobra, wiecie co, nie będę tego szukać. Jak ktoś będzie chciał wiedzieć rok wydania, to sobie sprawdzi kupując, prawda? Bo tutaj dużo jest informacji, nie chcę tego całego czytać, żeby nam tu czasu nie zajmować. Dobra, Co mamy w treści? Oczywiście jakiś tam wstęp, jak używać tych kart, opis każdej karty. Na końcu mam podsumowanie nazw na temat autora i autorki i artysty, prawda? Kilka informacji i tutaj mamy jeszcze przy każdej karcie jakieś hasło dotyczące danego boga czy tytana i ono też prawdopodobnie będzie na kartach opisane. Zobaczmy sobie, no tutaj mamy wstęp jeszcze, tu widzę jakaś karta już, wprawdzie czarno-biała, ale robi wrażenie. Oczywiście wstępy, rozkładziki, podpowiedzi tutaj na początek, jak zawsze, kochani, tych rozkładów widać, że jest więcej. Tak, można popróbować sobie je zrobić. Card messages, czyli tu już mamy informacje na temat każdej karty. I na przykład mamy tu na początku, bo widzę, że to idzie według alfabetu. Tak, może sobie otwórzmy inną jakąś taką, żeby nie zaczynać od pierwszej, bo niby czemu mamy zaczynać od jedynki, prawda? Na przykład zobaczmy sobie Apollo i mamy tu inquiry, takie hasło, prawda? Jak dobrze pamiętam, to to jest jakieś pytanie, dowiadywanie się, ciekawość. Tutaj mamy, słuchajcie, jakiś tekst, który nas wprowadza. Na przykład, look for the truth in the situation, ask and your questions will be answered. Czyli poszukaj prawdy w całej tej sytuacji, zapytaj i twoje odpowiedzi otrzymasz. Take the time to uncover and connect with who you really are, czyli daj sobie wystarczająco czasu, żeby odkryć i połączyć się z tym, kim naprawdę jesteś, and what you really want i czego tak naprawdę chcesz. Use your inner wisdom, czyli użyj swojej wewnętrznej mądrości. To jest taki wstęp, czyli tak naprawdę wcale nie musimy tego całego tutaj czytać, żeby się dowiedzieć, co nam karta chce przekazać. Tu jest to jakby tak podsumowane, zebrane. Później mamy oczywiście na temat mitu, historii, prawda, Apolla, tu jest opisane, więc kto lubi mitologię, kto lubi właśnie te przekazy na temat bogów i tytanów, to tutaj znajdziesz dużo na ten temat ciekawych informacji. Jest tutaj tego dosyć dużo. Cały opis. No i zobaczcie, tutaj mamy z drugiej strony Shadow Side, czyli genialnie będzie się pracować tymi kartami z podświadomością, z tym, co ukryte, z tym, co w cieniu, z tym, co w mroku siedzi naszym, prawda?
I tu na przykład o co chodzi z tym pracą z cieniem. Na przykład sometimes we don't trust ourselves, czyli czasem sobie nie ufamy. I to już jest coś z cienia, no bo każdy powinien sobie ufać najbardziej na świecie. Jeżeli sobie nie ufamy, to coś tutaj znaczy się, że jest w tym wszystkim ukryte, prawda? A to znaczy, że dobrze by było znaleźć, dowiedzieć się, prawda, o co chodzi. No, w każdym razie jest tu podpowiedź na ten temat, prawda, tych kilka zdań. Później mamy symbole, które pojawiają się na tej karcie, a z jakiegoś powodu według autora jest, czy są ważne, prawda, istotne tutaj. Później jest inwokacja, słuchajcie, bardzo silna, powerful, zobaczcie, o prośby na temat odpowiedzi na jakieś swoje pytania od Apolla, prawda, czyli tutaj można sobie skorzystać z tej inwokacji, czyli to jest przywołanie tego Boga, tej energii tego Boga, prawda? No i później oczywiście podziękowanie, czyli cały proces, jak to zrobić, żeby to zadziałało. Czyli zobaczcie, to jest coś więcej niż tylko karty wyroczni, bo jest tu czysta magia i możliwość też pracy z bogami i tytanami, jeżeli ktoś ma taką ochotę, jeżeli ktoś ma taką odwagę w sobie, prawda, taką siłę, to tutaj może sobie znaleźć. Może pracujesz już z którymś z tych na przykład energii od dawna, ale dopiero teraz poczytasz tutaj i sobie uświadomisz, że właśnie tak jest. Oczywiście także pierwiastek męski, prawda? Też tutaj genialnie będzie można z tym z pierwiastkiem męskim tutaj popracować dzięki tym kartom. No i te osoby, które, tak jak mówię, interesują się historią mityczną, mitologiami, to tu jest mnóstwo fajnych informacji, no ale trzeba, kochani, znać język angielski, prawda? No i te takie podstawowe podpowiedzi to są właśnie tutaj zapisane, więc jest to fantastyczne, bo tak naprawdę tak na co dzień, tak normalnie, to wystarczy, że sobie to przeczytasz i już będziesz mieć podpowiedź od danej energii. Och, gdzieś mi się tu kartka, zobaczcie, to chyba takie przyszło pogięte, bo przecież to było nieotwierane. Tak, ale to nic, słuchajcie, ja tam lubię takie smaczki, bo to mi rozróżnia moją kopię wtedy od innych, a jak widzę coś takiego, mam wrażenie, jakby tu ktoś samolocik zaczął budować, więc chyba uniwers mi podpowiada, że mam gdzieś polecieć, słuchajcie, mam się gdzieś wybrać w jakąś podróż. <laughs> No i tak właśnie odczytuje się znaki od wszechświata, przynajmniej tak ja to robię.
I tu jeszcze na końcu chciałam Wam pokazać Glossary of Names właśnie tutaj, czyli tak, każde imię jest napisane tak, jak się pisze, ale też jest napisane tak, jak to fonetycznie możemy przeczytać, czyli najbliżej jak to przeczytać, prawda? No i później mamy opisane też, co to za ktoś i jak można poszukać informacji na temat tego kogoś, co wnosi dana energia, dany Bóg czy tytan, prawda? Cały czas ten Zeus mi się tu otwiera. Co ty, Zeusie, od nas sobie życzysz teraz? Co ty od nas chcesz? Leadership, czyli prowadzenie. You are called upon to demonstrate leadership and stewardship within your own life. You may need to delegate your best results. Czyli chodzi tutaj o to, żeby przejąć dowodzenie, prawda? Czy to w twoim życiu, czy może kogoś tu wesprzeć też masz? Może to dla ciebie jest ta informacja, jak teraz słuchasz, oglądasz? No, czuję, że tutaj coś ważnego na pewno chce nam znowu uniwers przekazać poprzez właśnie tą książeczkę. Jakiejś tu osobie, prawda? Dobra, zobaczmy, kochani, karty. Zobaczmy ich wielkość najpierw. Są dosyć duże. 9,5 cm na centymetrów 14, czyli takie dosyć duże, powiedziałabym. Nie ma tutaj żadnych, jak widzicie, złoceń, srebrzeń, aczkolwiek jest laminacja. Karty są dosyć twarde, to później Wam jeszcze na końcu pokażę. I teraz chciałabym Wam pokazać każdą kartę po kolei. Przybliżmy sobie, żeby Wam łatwiej było szczegółami się rozkoszować. No, niektóre karty są dosyć, zobaczcie, ci tytani dosyć przerażające mogą być dla kogoś, prawda? Więc też trzeba mieć świadomość, że jest to taka poważna talia z poważnymi energiami. Nie każdy się będzie tu nadawał do pracy z nimi. Ja nie będę czytać, słuchajcie, tych imion, żeby nie przywoływać tych, no bo jeżeli się mówi imię, to się przywołuje, to jest ta właśnie inkantacja. Dlatego będę mówić tylko tutaj może te napisy dedication na przykład, że oddanie, prawda? Tak, obrazy są na pewno bardzo ciekawe, niezwykłe, bardzo dynamiczne. Tu mamy confidence, czyli pewność siebie. Na pewno można by z nimi popracować, z tymi właśnie różnymi naszymi, tak jak na przykład lęk, zobaczcie. Tak jak jest mówione, lęk ma wielkie oczy, prawda, żeby nie dać się lękowi, żeby być silniejszym od lęku, prawda, żeby go pogonić. Także tak, tu jest też jedna z energii, która może w tym pomóc. Protection, czyli ochrona, prawda? Tak, idziemy dalej. No, Apollo już mieliśmy, to Inquiry.
Akurat w książeczce. No, wiadome, co Ares wnosi, prawda? Tu mamy akurat War. Dobra, idziemy dalej. Energia Beauty. Co jest ciekawe, nie ma tu żadnych wibracji numerologicznych na tych kartach, co absolutnie jest dla mnie zrozumiałe, no bo jakby można ponumerować bogów czy tytanów, prawda? No niespecjalnie jest taka możliwość, bo można by się narazić, słuchajcie, na ich gniew, prawda? Stawiając ich na jakiejś tam pozycji, dlatego czuję, że to był jeden... Gdzieś tak czuję, że to był jeden z tych pomysłów, żeby tu nie dawać właśnie tych numerków na kartach, prawda? Tu mamy piękno, shapeshifting, zobaczcie, czyli ta przemiana, transmutacja ciała w inny kształt, w inną postać. Ecstasy, czyli ekstaza. Mamy tutaj miłość. Tak. Ciekawa jestem, co myślicie o tych kartach. Obstacles, czyli przeciwności. Mamy podróż. Abundance, czyli dobrobyt. Mamy śmierć. No i odrodzenie oczywiście, bo to się łączy jedno z drugim. Pojawia nam się Helios i mamy cycles, czyli cykle, fazy, prawda? Komunikacja i Hermes. Tak. Mamy sleep, czyli sen. No i nasz hipnos, czyli hipnoza. Generalnie to, co przeżywamy tu na ziemi będąc. Każdy z nas jest w swoim śnie, śniąc swoją rzeczywistość, prawda? Organization, czyli organizacja. Muszę przyznać, że tak, te karty, te obrazy są imponujące, przepięknie zrobione, stworzone. No opisy też są imponujące, bo tam jest naprawdę bardzo treściwie. Jeżeli tylko ktoś zna język angielski, to się może tu bardzo ucieszyć. Jest play, czyli zabawa, no i oczywiście Loki. Tak. Skill, czyli umiejętność. Discovery, czyli odkrycie.
Następnie sacrifice, poświęcenie. Perfection, czyli perfekcja, wiadomo. Ok, mamy tu Odyna, zobaczcie. Guidance, czyli prowadzenie, przewodnictwo. Renewal to, jak dobrze pamiętam, to jest jakieś odnowienie, odrodzenie, ale nie wiem, czy dobrze ten wyraz. Renewal w każdym razie i Ozyrys. Później mamy flow, przepływ, no i wiadomo, Poseidon. Bardzo mocarne te postacie tutaj. Altruizm nam się pojawia i Prometeusz. No i power, czyli moc i Bóg Ra. I mamy Seta i chaos, prawda? Ok. Destroyer, czyli ten, co niszczy. Action, czyli działanie i mamy Tora. Bardzo mocarne te postacie, aż nie do uwierzenia czasem. Tak zbudowane potężnie. Mamy Tota i Wisdom, czyli mądrość. <clears throat> Anger, Rage i złość i furia. Typhon. Focus, czyli koncentracja. Mamy balans, czyli równowaga, balans. I jeszcze mamy dwie. Inventiveness, czyli taka wynalazczość. I mamy leadership. No i Zeusa wiadomo, czyli ten, co prowadzi, przewodzi, lider, prawda? I tyle, kochani, mamy tych kart. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, czy komuś z Was te karty przypadły do gustu, czy komuś z Was one się podobają, czy ktoś z Was by sobie życzył tego rodzaju karty i aby z nich korzystać, prawda? Muszę tu coś, czekajcie, położyć, bo mi się książeczka... O, damy kryształ górski, dobra.
Czy znacie? Może ktoś już z Was ma i korzysta, może już ktoś z Was z nimi pracuje. Czy na przykład panie tutaj uważacie, kochane, że mogłybyście popracować gdzieś z tymi kartami, żeby z tym swoim wewnętrznym pierwiastkiem męskim też tu popracować? Czy raczej jest to za dużo? No pewnie tu zdania będą podzielone jak zawsze, ale bardzo będzie fajnie, jak się odezwiecie, zarówno panowie, jak i panie, bo jest to super ciekawe dla mnie, właśnie taka perspektywa indywidualna postrzegania danych kart i tego, jak można z danymi kartami pracować, prawda? Albo czasem te blokady, które nam się pojawiają. To też jest ciekawe, prawda, że w danym temacie akurat lęk też się pojawia, strach, wiadome. Wiadome, bo obrazy, no, są, widzieliście sami, intensywne momentami, nawet bardzo. Także bardzo będzie fajnie, kochani, jak dacie znać, co o tym myślicie, jak to widzicie, czy ktoś z Was chciałby popracować, może już ktoś pracuje. Piszcie śmiało, kochani, komentarze. Fajnie też, jak rozmawiacie w komentarzach między sobą, jak się wymieniacie, to też jest super. Jakby ktoś z Was pytał, gdzie je kupiłam, jak dobrze pamiętam, to na Amazonie, w którymś ze sklepów, bo Amazon łączy, wiecie, teraz wiele sklepów, prawda? Przez Amazon można kupywać w innych sklepach po prostu, także jakby ktoś chciał, buszujcie po Amazonie. Jeżeli gdziekolwiek by się one znalazły w którymś z tych sklepów, z którymi regularnie współpracuję, to wrzucę Wam linki, także jak najbardziej z Natalcią Wam wrzucimy, ale jak nie będzie, no to będzie znaczyło, że w tych sklepach nie ma i szukajcie właśnie w tych sklepach typu Amazon na przykład. Dobra, tyle, kochani, dzisiaj. Otulam mocno, cudownie, że byliście, że jesteście, że wracacie, że oglądacie. Uwielbiam, uwielbiam bardzo mocno i do usłyszenia jak zawsze, kochani, w kolejnych materiałach. Pa, pa!